Ołtarz rodzinny. Dzień sto pięćdziesiąty piąty, trzeciego czerwca. Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą niegodziwych, nie stoi na drodze grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana i nad jego prawem rozmyśla we dnie i w nocy. Będzie on bowiem jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, które wydaje swój owoc w swoim czasie. Jego liść nie zwiędnie i wszystko, co robi, powiedzie się. Psalm jeden, jeden do trzy. Jeżeli ktoś nie zna swoich owiec naprawdę dobrze, to trudno mu rozpoznać różnicę między beczeniem kozła a beczeniem owcy. Oba beczenia brzmią niemal podobnie, lecz ich natura udowadnia, czym one są. Tak ma się sprawa z podającymi się za chrześcijan, a prawdziwymi chrześcijanami. Kozioł reprezentuje ten świat. Tacy poprowadzą cię błędną drogą do wiecznego oddzielenia od Boga. Oni wprowadzą cię do kłopotów, więc jeśli jesteśmy owcami, to zważajmy raczej, jakich mamy pasterzy. Owce są pod pewnym względem dziwnymi stworzeniami. Tutaj jest kolejna sprawa, której możemy nauczyć się od owiec dzisiaj wieczorem. Czy widzieliście owce, gdy jest naprawdę gorąco? One nie odchodzą jedna od drugiej, żeby jedna była na jednym miejscu, a druga na innym. Lecz w najgorętszej porze dnia owce będą stać razem. Czy wiecie, co one czynią? One robią cień jedna drugiej. One mają społeczność. I czy nie byłoby dobre, gdyby wszystkie Boże owce stały zwarcie razem, kiedy jest największy upał? Kiedy doświadczenia są rzeczywiście twarde i panuje wielki żar i wszystko toczy się po swojemu, wszędzie. Gdyby wszystkie Boże owce stanęły po prostu razem, mielibyśmy chłodek cienia jeden od drugiego, ulgę, gdy możemy przylgnąć jeden do drugiego. Ktoś zapytał, czy to jest potrzebne, bracie Branham? Oczywiście, że jest. Nie ma nic takiego, jak mieć naprawdę dobrego, godnego zaufania przyjaciela, gdy piętrzą się kłopoty i jest ci bardzo gorąco. To możesz iść do tego przyjaciela i usiąść i po prostu przedstawić mu swoją sytuację, porozmawiać o tym poufnie i osobiście i potem uklęknąć i modlić się razem i wiesz, że ten człowiek jest dobrym, zbawionym przez Boga mężczyzną lub kobietą, któremu możesz zaufać. O, jest dobrze tak postępować. Chodźcie, rozważajmy razem, mówi Pismo Święte. Albo chodźmy i stańmy razem. Zauważyłem też inną rzecz, gdy widziałem owce w zimnym kraju. Kiedy przychodzi nagła śnieżyca z porywistym wiatrem, to wszystkie owce zbiorą się z całej łąki i zbiją się w ciasną kupę i zagrzewają się wzajemnie. Ciepło wychodzące z ciała jednej owcy pomaga ogrzewać drugą owcę.
Myślałem, że kiedy Kościół staje się naprawdę chłodny i obojętny, Boże owce powinny zbić się ciasno i modlić się jedno o drugą. I to ciepło prawdziwej, dobrej chrześcijańskiej społeczności, o, ono ma wielkie znaczenie. Dawid mówił o tym w psalmie pierwszym, w którym powiedział: Błogosławiony mąż, który nie siedzi na tronie naśmiewców i nie stoi na drodze grzeszników, ale ma upodobanie w zakonie pańskim i w zakonie jego studiuje we dnie i w nocy. Albowiem będzie jak drzewo wsadzone nad strumieniem wód. Jego liść nie zwiędnie, a cokolwiek czyni, powiedzie mu się. Czytaj dzisiaj Księga Liczb dwadzieścia sześć, jeden do trzydziestu czterech. Psalm jeden, Jeremiasz trzydzieści dwa, od dwudziestego szóstego. Ewangelia Jana siedemnaście.